E, witam Was serdecznie w Centrum Informacji Europejskiej. Ja nazywam się Dagmara Sobczyk i jestem pracownikiem Centrum już od wielu lat, a dokładnie od dziesięciu. E, właśnie dziesięć lat temu zaczęłam tutaj pracować. E, I moim zadaniem jest e, udzielanie informacji na tematy związane z polityką młodzieżową i edukacyjną Unii Europejskiej. Czyli tytuł naszej lekcji to są właśnie podróże, nauka i praca w Unii Europejskiej. Na początku takim tytułem rozgrzewki chciałabym, żebyśmy sobie mm, zrobili taki mały konkurs. Będą prezentowane zdjęcia, które były robione w różnych państwach europejskich. To zaczynamy w takim razie. To ręka do góry. Tak?
Nie wiem, Francja może?
Nie, nie Francja.
Polska.
Tak, bardzo dobrze. A wiesz, gdzie to zostało zrobione może?
Nie.
Nie, <laughs> ale bardzo dobra odpowiedź. To punkt dla koleżanki. To jest zamek na Pieskowej Skale, tak? W okolicach Ojcowa, w Ojcowskim Parku Narodowym. Nie, nie Francja.
To jest Rosja chyba.
Nie, nie Rosja.
Hiszpania?
Nie. Nie.
Węgry?
Nie.
Niemcy?
Nie. Dobrze, to jest państwo, które graniczy z Litwą. I też jest położone nad Morzem Bałtyckim. Nie, nie Estonia. Tak, bardzo dobrze. Punkt dla koleżanki. To jest Łotwa. E, to jest zdjęcie kamienicy, która znajduje się na rynku, na rynku w Rydze. Tak, Ryga jest stolicą, e, stolicą e, Łotwy. I to jest e, dom pod czarnymi głowami. Tak się nazywa ta, ta kamienica. E, I wiele lat temu pełnił on funkcję siedziby Bractwa Czarnogłowych, którzy byli takim elitarnym, jedynym w rejonie Morza Bałtyckiego stowarzyszeniem kupców, którzy był jedyny warunek, aby, aby móc być członkiem właśnie tego, nazwijmy to, stowarzyszenia, to było to, aby nie mieć żony, tak? Oni byli wszyscy kawalerami, tam się spotykali, ucztowali, nie wiem, rozmawiali, dyskutowali, podpisywali jakieś tam, nie wiem, umowy robili, prawda, handlowali między sobą, natomiast, natomiast no, taki był warunek, aby oni byli kawalerami. Tak? Słucham? Nie, nie Rumunia. Nie, nie Grecja.
Chyba to jest
Tak?
Portugalia albo Hiszpania.
No ale to albo, albo. <laughs> To nie, nie, to jest Hiszpania, tak? Ale to już podpowiedziałam, więc nie ma punktu. E, to jest e, Hiszpania i ten domek jest nazywany piernikowym domkiem i został zbudowany przez e, znanego, jakby zaprojektowany przez e, znanego hiszpańskiego e, architekta Gaudiego. E, ten domek oczywiście znajduje się w takim parku, e, który nazywa w Barcelonie, który nazywa się Güell. E, i tam właśnie takich budowli bajkowych jest, jest więcej, są ławki, fontanny, arkady, pod którymi można się schronić. To jest takie jedno z ulubionych miejsc właśnie wypoczynku e, mieszkańców Barcelony, czy też turystów oczywiście, stanowi dużą atrakcję. E, teraz e, chciałabym Wam tak e, szybciutko tylko pokazać e, taką bardzo interesującą stronę internetową, e, która m, takiego programu, projektu, który nazywa się Eurodesk. To jest e, Europejska Informacja dla Młodzieży, czyli właśnie dla takich ludzi młodych jak wy. E, Tutaj na tej stronie są ogłaszane e, w tych aktualnościach z ostatniej chwili, gdzie są e, ogłaszane właśnie różne informacje o konkursach, e, które są kierowane dla młodych ludzi, czy również jakichś, nie wiem, akcjach, wydarzeniach, projektach, programach, z których wy jakby możecie też korzystać. I, i tutaj są naprawdę bardzo ciekawe nagrody, więc jeżeli, nie wiem, ktoś się interesuje czymś, czy też ma ochotę na zdobycie jakiejś ciekawej nagrody, czy też wyjechanie gdzieś za granicę, to może tutaj poszukać sobie właśnie no, czegoś ciekawego. Jest jeszcze taka jedna strona i taki program właśnie, o którym też była wspominana tak króciutko w prezentacji, przepraszam. Młodzież w działaniu. To jest program, który jest właśnie kierowany nie dla szkół, nie dla nauczycieli, ale właśnie dla nieformalnych grup młodych ludzi. Jeżeli na przykład w przyszłości będziecie chcieli zrobić coś dla, dla też dla siebie samych, ale też właśnie, nie wiem, dla innych, dla kogoś w waszej miejscowości, dla jakiejś, nie wiem, grupy ludzi, czy, czy innej młodzieży, czy dzieci, czy też będziecie chcieli, nie wiem, nawiązać współpracę z kimś z zagranicy i zrobić coś wspólnie razem, to właśnie z tego można uzyskać, uzyskać pieniądze, dofinansowanie na takie nieformalne działania młodzieżowe. E, dziękuję Wam za uwagę, e, gratuluję zwycięzcom. E, na, z tyłu na, na tym stoliku na końcu sali dla każdego z Was jest jeszcze taka pamiątka, czyli długopis, zakładka i breloczek. Wojenny, proszę sobie wziąć.